Cześć kochani. Słońce na zewnątrz, piękne, już ciepło, całkiem bez, bezkurtkowo można by powiedzieć. Krokusy cudnie otworzyły się w moim ogródku. No więc o czym chciałabym powiedzieć na wiosnę? Bo dla mnie to ona już tam jest. O detoksie. Ale nie o takim detoksie koktajlowym, chociaż polecam go i to zresztą jest moje wiosenne wyzwanie, więc no zobaczymy, jak mi pójdzie. Nigdy wcześniej tego nie robiłam, przyznaję szczerze. E, więc tej wiosny taki mam plan. E, natomiast chciałabym się podzielić z Tobą bardzo fajną książką, która trafiła do mnie, hmm, można by powiedzieć przypadkowo, no ale nie można, bo jak wiemy, przypadków nie ma. Więc trafiła do mnie. To jest taka oto książka, Przestań się oceniać, nauczycielki duchowej Gabrielle Bernstein. Ja przyznaję, po raz pierwszy czytałam jej książkę i bardzo, bardzo się cieszę, że mogłam to zrobić, że do mnie trafiła. Można ją czytać do poduchy, bo jest napisana takim fajnym, ciepłym językiem, dobrze nas ustawia do snu. Ale nie zmienia to faktu, że jest to podręcznik. Jest to podręcznik detoksu od oceniania i od osądzania. I na początku wydawałoby się, że, że to jest takie oczywiste, że nie należy oceniać i osądzać. Znaczy dla części z nas jest oczywiste. Ale w praktyce to nie jest tak, że jesteśmy, prawdopodobnie to nie jest tak, że jesteśmy całkowicie wolni od osądzania. Myślę, że jesteśmy na różnych etapach, że łatwiej się uwolnić od tych takich oczywistych ocen i osądów, a trudniej od tych błahostek, a tak naprawdę to one robią krecią robotę. I o tym jest ta książka, bo y, to jest tak naprawdę proces zmierzania od, y, od osądzania, od oceniania, od zrozumienia tego, czym naprawdę jest to ocenianie, poprzez zaleczenie swoich ran związanych z ocenianiem, w stronę, mówiąc krótko, miłości i światła. I e, można by powiedzieć, że to jest takie duchowe i górnolotne, ale zaufajcie mi, to jest niezwykle praktyczne i życiowe, ponieważ po prostu prowadzi nas do spełnienia. Jako podręcznik polecam szczerze. E, żeby e, zacząć od korzyści to e, i zachęcić do przeczytania tej książki, to ja za chwilę przeczytam fragment, też będzie można zasmakować języka, którym jest ta książka napisana. Ale zanim to zrobię, to wrzucę takie pytanie. Zastanów się, dlaczego jest potrzebny detoks od um, osądzania i oceniania.
Zastanów się gdzieś w sobie, tak? Ja sobie odpowiedziałam na to pytanie w taki sposób, że to jest po prostu jeden z kolejnych naszych nawyków, z kolejnych naszych takich schematów działania, których bardzo często nie zauważamy, w szczególności właśnie w tych drobnych, można by powiedzieć, błahych, błahych rzeczach, błahych sytuacjach, czy takich rzuconych od sobie po prostu jakichś komentarzach oceniających. I my tego bardzo często nie zauważamy. A tutaj w tym procesie chodzi o to, żeby właśnie to zauważyć, ponieważ te drobne nawyki składają się na pewną całość, która przysłania nam jak kurtyna nasze rany. Te rzeczy, które nie były wyciągnięte, które nie były zobaczone, które są gdzieś schowane w szafie czy pod dużą, dużą warstwą kurzu wsadzone pod dywan. I one tak naprawdę odgradzają nas od tego światła miłości, od wpuszczenia tego światła w nas. Suficki poeta Rumi powiedział, rana jest miejscem, przez które dociera światło. I tutaj, przechodząc drogę detoksu, zobaczysz, jak to jest oczywiste. Skąd się biorą w ogóle oceniania i osądzania? No oczywiście biorą się stąd, że tak jest wymyślony, wymyślone nasze społeczeństwo, tak? My jesteśmy osądzani od samego początku i oceniani. Przez rodziców, przez nauczycieli, przez Kościół, przez, no przez wszystko po kolei. Jest właściwie nasza codzienność jest oparta na ocenianiu i osądzaniu. I moment, w którym zaczniesz zauważać ten nawyk, zaczniesz zauważać też jego ciężkość, jego, jego ciężką energię, taką, która cię po prostu ściąga słowo po słowie w dół. Um, spróbuj. Ja przecież nie mówię, że to jest rzecz niezbędna do wykonania. To jest jedna z tych rzeczy, którymi możesz sobie pomóc dotrzeć do siebie, do tych swoich upakowanych gdzieś nieuleczonych ran. Zauważ, zauważ moment, kiedy oceniasz. Zauważ, co się dzieje w momencie, kiedy jesteś oceniana. Jakie są przy tym emocje. Zadaj sobie te pytania, które zadajemy sobie zwykle. Gdzie jest źródło, do czego ta emocja cię prowadzi, co ona ci przypomina, co tak naprawdę kryje się pod tym osądem. Czym się karmisz, oceniając kogoś? Może odkryjesz, że czujesz się lepsza od innych, może odkryjesz się, że masz prawo wiedzieć lepiej, może odkryjesz coś nowego na swój temat. I moment, kiedy to zobaczysz, będzie też momentem, kiedy być może zechcesz się tego pozbyć. Być może zechcesz zamienić to na coś lżejszego, piękniejszego, coś, co cię wspiera i rzeczywiście prowadzi w stronę spełnienia, lekkości, miłości.
No to już są takie pytania, które każdy z nas musi gdzieś tam musi lub może, <laughs> bardziej może sobie po prostu za-, pozadawać samemu w sobie. Ale ja do tej książki będę, będę na wiosnę wracać, bo mam taki pomysł e, detoksu, który może chciałabyś, chciałbyś zrobić ze mną. Ja będę się wspierać tą właśnie książką. E, I o poranku każdego dnia e, będę Cię po prostu do tego detoksu zapraszać. Okej, korzyści. Korzyści płynące z procesu uzdrawiania. No, jesteśmy w temacie osądzania i oceniania. Ten sześciostopniowy proces oferuje wiele korzyści. Pozbędziesz się drobnych uraz, tendencja do atakowania zostanie zastąpiona współczuciem, opór zmieni się w wolność, a ty staniesz się spokojniejszy i szczęśliwszy niż kiedykolwiek wcześniej. Mogę ci to zagwarantować, ponieważ doświadczyłam tego na własnej skórze. Nigdy wcześniej nie odczuwałam takiej wolności, radości, jak podczas opisywania czy wykonywania tych praktyk, a wciąż odkrywam kolejne cuda. Gdy poczujesz się lepiej, zaczniesz rezygnować z oporu przed miłością. Im bardziej zaangażujesz się w ten proces, tym bardziej miłość rozgości się w twojej świadomości i energii. Pozostając z nią w harmonii, będziesz otrzymywać coraz więcej tego, czego pragniesz. Twoja energia przyciągnie do siebie podobne wibracje. Kiedy osądy, które służyły ci bronieniu samego siebie, zastępujesz swobodnie płynącą miłością, twoje życie staje się naprawdę wspaniałe. Przyciągniesz dokładnie to, czego potrzebujesz. Twoje relacje się uzdrawiają, zdrowie się poprawia, a ty czujesz się coraz bezpieczniej. Napisałam tę książkę, abyśmy wszyscy mogli poczuć się lepiej. Jako duchowa aktywistka wierzę, że moim największym wkładem w uzdrawianie świata jest pomoc ludziom w odzyskiwaniu połączenia z mocą miłości. Gdy to osiągniemy, nasze wibracje się zmieniają, co służy również naszej rodzinie, sąsiadom i przyjaciołom. Zmiana energetyczna jednej osoby oddziaływuje na cały świat. Im więcej ludzi wibruje miłością, tym słabsze stają się wibracje nienawiści i osądów. Obecne czasy wymagają od nas wybrania miłości. Jesteśmy podzieleni, zalęknieni, sfrustrowani i zranieni. Jedynym sposobem na przetrwanie tych czasów jest zmiana własnej energii. Nie chodzi tylko o to, aby poczuć się szczęśliwszym i przyciągnąć więcej dobra do swojego życia, ale także o uzdrowienie naszego świata. No więc e, <laughs> śmieję się, że jesteśmy bardzo, bardzo mocno w temacie, e, w temacie przestrzeni miłości ja. Więc mówię, no nie ma przypadków, ta książka po prostu do mnie przyszła. Okej, e, Po pierwsze, zauważ swoje osądy, zauważ, kiedy oceniasz. Zauważ moment, co czujesz, kiedy jesteś oceniana. Daj temu przestrzeń, daj temu światło, wejdź w proces akceptacji. Po prostu pozwól temu być. Zadaj sobie pytanie, czym cię to karmi, co ci to daje, w czym cię to osądzanie, w czym ci, weźmy w cudzysłów, pomaga to osądzanie. Spróbuj znaleźć źródło pierwotne tego osądu. Zapisz go. Ułóż sobie modlitwę do wyższego ja, do twojego przewodnika duchowego, do Boga. Cokolwiek wierzysz, cokolwiek cię wspiera. To jest już kwestia światopoglądu. Autorka tutaj nie, absolutnie nie narzuca. To ma być zgodne z tobą. Przystąp do tego całego procesu z intencją uzdrowienia, bo pamiętaj, energia podąża za uwagą, a intencja kieruje tą energią, więc, więc wzmacnianie się w tej intencji jest, jest bardzo ważną częścią całego procesu. Okej, um, sześć kroków, które Gabrielle Bernstein proponuje. Te kroki oczywiście są jakby no rozpisane, wytłumaczone, są podane do nich takie drobne ćwiczenia uważności tak naprawdę. Krok pierwszy. Zauważaj swoje osądy bez osądzania. Drugi. Uszanuj swoje rany. Trzeci. Postaw miłość na ołtarzu. Czwarty. Patrz, jakbyś widział po raz pierwszy. Pięć. Przetnij więzy. Sześć. Rzuć światło na swój cień. Po tym, w tym szóstym kroku, po, po tym szóstym kroku są podane medytacje. Medytacji jest chyba sześć, tak mi się wydaje, że jest sześć. I można je przejść przez tydzień i tak zresztą rekomenduje autorka. Medytacja odcinania więzów, medytacja przebaczenia, medytacja przekraczania fal emocji, medytacja z mantrą Sat Nam, czyli zmiana starych nawyków, wsparcie, medytacja jedności, jestem tobą w sobie, medytacja wspaniałych promieni. I na zakończenie, I na zakończenie, czyli utrwalanie w sobie takiej codziennej wolności od osądów, takie krótkie zestawienie na przyszłość, na bycie już w tej zmianie, na utrwalanie tej zmiany. Bądź dla siebie łagodna, skoncentruj się na powracaniu do miłości, nie zbaczaj z drogi, nie osądzaj ścieżki duchowej innych ludzi. Praktykuj obecność, otwórz się na twórcze możliwości, doceniaj cuda. Śmiej się z szalonych pomysłów ego. Weź odpowiedzialność za swoje błędy. Pozwól sobie na miłość, niech dobre samopoczucie stanie się twoim priorytetem. Spodziewaj się cudów.
Czyli otwórz się na cuda, nie spodziewaj się, nie napinaj się co do rezultatów wymyślanych przez Twoją głowę. To jest to, co ja też bardzo często właśnie powtarzam i podkreślam. Ta książka nawiązuje do innej, do kursu cudów. To jest bardzo taka ceglasta pozycja. Tutaj jest ni mniej, ni więcej, tylko trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji zmiany. Po jednej lekcji na każdy dzień w roku, jak się domyślacie. Więc to nie jest taka książka do przeczytania, tylko do przerobienia. E, Oczywiście Gabrielle Bernstein jakby no, nie, nie, nie mówi, że musisz równocześnie e, zakupić sobie kurs cudów i trzysta sześćdziesiąt pięć dni e, przekazać swojego życia na tę zmianę, żeby się mogła dokonać. To jest wsparcie i zawsze ten kurs cudów warto mieć pod ręką i w ogóle zrobić takie założenie, żeby go przerobić w całości po prostu, e, po prostu będąc w tym, bo to jest bardzo niezwykła praktyka i to jest cudowny podręcznik. Ja naprawdę mogę go rekomendować i polecić. Jeśli masz ochotę, to, to po prostu sobie zajrzyj. Wiem, że jest P D F dostępny w internecie, chyba nawet darmowo, więc już w ogóle bez inwestycji. Okej, no miej intencję i zamiar. Jeżeli coś Cię poruszyło w tym, w tym temacie, w tym detoksie, to myślę, że wiosna jest tym czasem bardzo wspierającym. Ja w każdym filmie podkreślam, chyba w każdym filmie podkreślam, że my jesteśmy... Musimy patrzeć na siebie holistycznie, powinniśmy patrzeć na siebie holistycznie, ponieważ to nie jest tak, że w jakikolwiek sposób jesteśmy rozdzieleni, że nasze ciało jest niezależne od naszej energii, że materia jest niezależna od energii. Nie, my jesteśmy, my jesteśmy całością. Więc jeżeli wybierzesz sobie intencję wiosenną i dedykujesz coś temu, na przykład przejście przez detoks od osądów, równocześnie przechodząc dla ciała przez detoks koktajlowy czy jakąś czasową głodówkę na wodzie, czy dedykujesz temu jakąś praktykę, nie wiem, niech to będzie zmywanie naczyń, albo niech to będzie taniec właśnie z intencją, no to po prostu kierunkujesz swoją energię, będzie ci łatwiej się skupić, będzie ci łatwiej zauważać i I osądy, i momenty, kiedy jesteś oceniana, twoje reakcje na to i momenty, kiedy oceniasz, ale też jednocześnie będziesz zauważać te codzienne cuda, czyli tę magię małych kroków, czyli po prostu będziesz zauważać zmiany. Okej, no to chyba tyle, tak? <laughs> Tyle na dzisiaj. Polecam jeszcze raz. Przestań się oceniać. Jak pozbyć się nawyku osądzania i rozwinąć swój potencjał. Gabrielle Bernstein. Okej, no to miłego detoksu. Na razie. Pa, pa.